Baśń ludu Tumbuka. Opowieść o żółwiu. A story about the tortoise. Kolejny przypadek pokazujący żółwia w bardzo dobrym świetle pochodzi od ludu Tumbuka, który zamieszkiwał północną część jeziora Nyasa. Another incident showing the tortoise in a kindly aspect comes from the Tumbuka in northern Nyasaland. Raz hiena, która bez żadnego wyraźnego powodu poza swoją złą naturą włożyła żółwia na rozwidlenie wysokiego drzewa, z którego nie mógł zejść na dół. The hyena, for no apparent reason beyond ill-grained ill nature, put the tortoise up into the fork of a tree, where he could not get down. A przechodził tamtędy lampart i zobaczył go. A leopard passed by and saw him. Och, żółwiu, czyżbyś również umiał wspinać się po drzewach? Do you also climb trees, tortoise? To hiena jest właśnie tą osobą, która mnie tam umieściła. The hyena is the person who put me there. A teraz nie mogę zejść na dół, nawet jeśli bardzo się staram. And now I can't get down if I try. Lampart słusznie zauważył. The leopard remarked. Oj tak, ta hiena to nic dobrego. Hyena is a bad lot. I zdjął żółwia z tamtego drzewa. And took the tortoise out of the tree.
Nic nam nie wiadomo o tym, jak wówczas lampart wyglądał. We are not told what the leopard looked like at this time, ale wydaje się, że on musiał być w jakimś jednolitym kolorze. But he would seem to have been self-colored. A to dlatego, że żółw w podzięce za pomoc zaproponował upiększenie go. For the tortoise offering out of gratitude for his rescue to make him beautiful, a upiększył go, malując centki lampartowi. Did so by painting him with spots. A podczas pracy mówił tak, saying as he worked. Gdzie twój sąsiad jest w porządku, bądź w porządku i ty. Where your neighbor is all right, be you also right. Kiedy lampart się oddalił, napotkał pana zebrę. The leopard, when he went off, met a zebra, który to bardzo podziwiał go i zapragnął się dowiedzieć, kto go tak upiększył. Who admired him so much that he wanted to know who had made him beautiful. I sam również udał się do żółwia. And himself went to the tortoise. W ten sposób otrzymał swoje paski. In this way he got his stripes. Jednakże ta opowieść nie mówi tylko o paskach zebry i o centkach lamparta. This just so story accounts not only for the markings of the leopard and the zebra. Mówi ona też o tym, dlaczego wybrały one życie w dziczy. But for their being creatures of the wild.
A to dlatego, że kiedy ludzie, którzy orali swoje ogrody haczkami, motykami, zobaczyli tę piękną zebrę i tego pięknego lamparta, to wykrzyknęli: och, jakże to ogromne piękno! Złapmy to i udomawiajmy. A te słowa miały taki efekt, że oba te zwierzęta uciekły do buszu, gdzie pozostały już na zawsze. For when the people hoeing their gardens saw them, they exclaimed, "Oh, the big beauty! Catch it and let us domesticate it!" Or words to that effect. So both of them fled into the bush, where they have remained ever since. Pan hiena również przeżył ucieczkę. Posłuchajcie. The hyena too met with his deserts as follows. Pan zebra spotkał pana hienę. The zebra met a hyena, który to zapytał: kto cię tak upiększył? Who asked, who beautified you? Tamten odrzekł. He said, to żółw. It was the tortoise. A więc hiena powiedział, so the hyena said, a więc niech i mnie upiększy. Let him beautify me too. I odszedł prosto do żółwia and went away to the tortoise, którego powitał takimi słowami. With the words: Uczyń mnie pięknym, make me beautiful. Podejdź bliżej, powiedział żółw. Come, said the tortoise. I rozpoczął swoją pracę, mówiąc tak. And began the work, saying: Gdzie twój sąsiad jest niedobry, i ty bądź niedobry. Where your neighbor is bad lot, be you too a bad lot. A potem rzekł, and then said, idź tam, gdzie ludzie orają ziemię przy pomocy motyk i haczek. Go to the place where the people are hoeing. Ale na widok hieny, but at the sight, ludzie powiedzieli, to samo zło, that's an evil thing, they said. Zabijmy, zabijmy, zabijmy hienę. Kill, kill, kill. Wtedy hiena podwinął ogon i uciekł, pędząc prosto do buszu. And the hyena turned tail and fled, dashing into the bushes. I mówiąc, and saying, zmiażdżę go dzisiaj, jak tylko znajdę tą malutką bestię. I will smash him today, where I find the little beast. Wcześniej tylko wetknąłem go wysoko na rozwidlenie gałęzi drzewa. Previously, I only stuck him up in a tree fork. I wybuchł złością, jak stał. And he burst out upon the spot. Ale nie znalazł żadnego śladu po żółwiu. But found no sign of the tortoise. Bo tamten schował się do dziury. Who had gone down a hole. Starszy mężczyzna, który opowiedział nam tę historię, the old man who told the story, dodał jeszcze następujący morał dla pouczenia młodzieży. Added this moral for the benefit of the young.
Tak też po dziś dzień naśmiewają się z hieny po różnych wioskach. So nowadays they laugh at hyena in the villages. Sami widzicie, że jedno zło pociąga za sobą kolejne. You see that one evil follows upon another.
Ine kwa nyengo yaitali nkamanyanga yayi kuti kuli na ntowa iwemi kwene iheni ndiyo ine nkhendangamo napanuka pamaso ndipo namanya kuti ntowa nkhendangamo nji iheni ine munigokele nji iheni ine munigokele.
Nakwata dada ine pamaso penu ndine dada mwana wakwananga kumanya kuti nengwenelelapo yai.
Bye!